Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będę robił pierogi, ale wyrolowane przez mieszkańców Podlasia, to znaczy zaguby. Zaguby to takie, jakby to powiedzieć, rolowane, otwarte pierogi, czasami gotowane, później podsmażane, czasami gotowane w rolatce, później krojone, inne znowu wcześniej krojone i gotowane, niektórym się farsz wysypie, niektórym nie. I tak to jest właśnie z tymi zagubami, a rodzajów jest kilka. Ja dzisiaj zrobię takie, może delikatnie mówiąc, podrasowane przeze mnie, aczkolwiek próbowałem takie na Podlasiu. A więc zaczynamy. Najpierw robimy ciasto. Ciasto tak jak na tradycyjne pierogi. To znaczy pół kilograma mąki pszennej, typ ulubiony, to znaczy się mój akurat jest typ pięćset i wrzątek. Można dodać od razu taką treściwą szczyptę soli, o, żeby pierogi jałowe nie były. I wyrabiamy ciasto. Paluszkiem najpierw i tak, wiecie, żeby się nie poparzyć. Po troszeczkę. O. Słuchajcie, to, to sklejone takie, zobaczcie, o, możemy sobie odłożyć, żeby nam się nie plątało. To tak mnie babcia Marysia y, uczyła. Jest to nagrane w jednym z odcinków. I zagniatamy teraz już całe ciasto. Pod koniec ugniatania dodajemy trochę tłuszczu. To znaczy ja dodam olej, można dodać roztopione czy rozpuszczone masło. Tak, może dwie łyżki. I wyrabiamy do momentu, aż ciasto pięknie wchłonie cały tłuszcz. Ciasto na pierogi mam wyrobione, więc teraz tak. Przykrywam miseczką i odstawiam. Następnie będziemy robili farsz. W tym celu kroję dwie cebule w kostkę. Już mogę pomału rozgrzewać patelnię. Wrzucam trochę masła. Dobra, cebula pokrojona, więc możemy dodać ją na patelnię. Niech się podsmaża. Teraz przesiekam niewielką ilość kiszonej kapusty. Ona jest tylko odciśnięta.
Siekamy dość drobno. I na razie odkładam ponownie do miseczki. Kolejnym elementem mojej układanki z tego przepisu będzie ścieranie ziemniaków. Oczywiście zrobię to tak jak na placki ziemniaczane czy na babkę ziemniaczaną, na drobnych oczkach tarki. Ziemniaki używamy tych najbardziej mączystych. I teraz tak, do ziemniaków przekładam kiszoną kapustę. Przyprawiam świeżo roztartym czarnym pieprzem, dość obficie. Dodaję łyżkę majeranku i szczyptę soli, ale niewielką, dlatego że kiszona kapusta jest dość słona. I wyrabiamy. Przekładamy masę już do lekko zezłoconej cebuli. Połączmy razem z cebulą. I słuchajcie, zmniejszamy całkowicie płomień i odparowujemy masę. Ale pamiętajmy, to nie może zrobić się klucha. To musi być taka średnio gęsta konsystencja. Następnie kroimy świeży boczek w drobną kostkę, tylko bez skóry. Ja sobie skórę zdejmę. Pamiętajmy, żeby pokroić dość drobno. On wtedy szybko się wysmaży. Nie zapominajmy o naszym farszu, który jest już dobry. Więc wyłączam. I czekam, aż sobie delikatnie przestygnie. Nawet zamienię patelnię. O, będzie mi wygodniej Wam pokazywać, jak się boczek wysmaża. I na mały ogień.
No i dobra, mamy chwilę, żeby nam e, nasz farsz tutaj ziemniaczano-kapuściany przestygł. Ja go tylko przemieszam. I za chwileczkę będziemy tak naprawdę finiszować. No i dobra, kochani, możemy zacząć rozwałkowywać nasze ciasto. I pamiętajmy, że ten farsz z ziemniaków i kapusty, on nie może być całkowicie zimny, ponieważ zrobi nam się klucha, bo tam jest krochmal. Więc rozwałkowujemy ciasto na takie większe placki. Ciasto rozwałkowuję na grubość dwóch do trzech milimetrów. O, coś takiego. Dobra, i teraz wykładamy farszem. Pamiętajmy, żeby zostawić krawędź. Boczek mogę delikatnie posolić i dodać trochę czarnego pieprzu. I zawijamy rulonik. Piękny, prawda? I robimy kolejny. No i przyszedł czas, byśmy e, nasze zawijane pierogi ugotowali. Są dwa sposoby, słuchajcie, na, na to, by to zrobić. Pierwszy to tniemy w plastry i gotujemy, a drugi w całości. Ja wybieram ten drugi. Aha. Najpierw trzeba posolić wodę. I wrzucamy na gotującą się wodę, ale nie bardzo mocno, delikatnie, słuchajcie. I ostatnia. Trzy takie kiełbaski wpadły do, do wrzątku. I na małym ogniu będę gotował około trzydziestu pięciu minut, w porywach do czterdziestu. No i można by rzec, że moje zaguby są gotowe, więc wyjmujemy je z wody. Najlepiej to zrobić łyżką cedzakową.
Rozlecieć nam się to nie rozleci. Zobaczcie, trzymają się bardzo dobrze. Można wyciągnąć łyżką po prostu na deskę, czy, czy na jakiś półmisek, czy na talerz, cokolwiek tam mamy. I słuchajcie, i są teraz znowu dwa sposoby na podanie. Pierwsze to czekamy, aż całkowicie przestygną, kroimy wzdłużne plastry i podsmażamy na maśle. I podajemy. Albo tak jak ja teraz to zrobię, po prostu pokroję i położę na talerz, podam z usmażonym boczkiem. Kroimy, słuchajcie, pod skosem. Spójrzcie tylko. Cud miód. Kroimy takie dwucentymetrowe plastry. Ja do boczku jeszcze wkroiłem połowę cebuli. Możemy spróbować. Spójrzcie, jakie to jest delikatne. Wow. I słuchajcie, niesamowicie pyszne. Tutaj kapusta, słuchajcie, robi robotę. Kilka prostych, znanych składników. A jaka bajka na talerzu, po prostu petardina. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i